Język narcyza, część druga. Słowo zawsze, nadużywane przez narcyzów. W sytuacji, gdy na przykład popełnisz jakiś błąd, zepsujesz coś. Ty zawsze musisz coś zepsuć, ty zawsze musisz coś zostawić na talerzu. I tak dalej, i tak dalej. Słowo zawsze. Kolejna sprawa, twoje hobby. Na przykład malowanie, śpiewanie, bieganie. Używanie negatywnych określeń na czynności, które są tak naprawdę pozytywne. Narcyz ma to do siebie, że on nie widzi, że coś może mieć zarówno negatywne cechy, jak i pozytywne. I na przykład, gdy dziecko maluje, to może usłyszeć: ty znowu smarujesz. Albo gdy tańczy: och, ty musisz skakać? Albo śpiewa: ty znowu wyjesz. I to jest właśnie ten negatywny wydźwięk. Określenie, gdy słyszysz, że wyjesz, smarujesz, skaczesz, gonisz, to czujesz tak naprawdę, że robisz coś złego. I to niestety bardzo demotywuje. Kolejna sprawa. Ktoś ciężko pracuje i oszczędza pieniądze. Narcyz powie, on jest chciwy, zamiast oszczędny albo zaradny. Na człowieka ambitnego powie, że zawraca sobie głowę. Negatywne określenie na pozytywne działania czy cechy u człowieka. Czyli widzicie, są to negatywne określenia na czynności, na pewne cechy u człowieka, które są tak naprawdę cechami pozytywnymi. Ale narcyz upatruje w drugim człowieku te negatywne cechy, dostrzega niestety.